Wpłacił pięć złotych.
Hmm.
Całuski dla bisiaczka.
Magical, co to tam było? Że on rzucił na YouTube'a to czy gdzie? Aha.
Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie.
Znaczy, zanim to obejrzę, to wam coś powiem. Mm, ja nie wiem, jak zdrowotnie jest z nogą tego gar y, Gargamela, Magicala. Ale trzeba pamiętać, że Fame M M A bez y, Magicala by nie istniało. Bo jak powstał pomysł na Fame M M A? Jakiś chłop kiedyś chciał zorganizować galę Rafoni, walkę y, Rafonix kontra Magical. Oni już podpisali jakieś tam umowy, ale nagle wkroczył y, Boxdel i mówił: zerwijcie tą umowę, ja wam zorganizuję to lepiej. Ja to zrobię lepiej. No i wtedy jakoś Rafonix się wycofał z tego, no i wyszła walka, że Magical kontra Polak i to była ta pierwsza gala. No i to się rozkręciło, nie? Jakoś się to udało i później zaczęli robić więcej tych gal, więcej walk i tak dalej, i tak dalej.
Wpłacił pięć złotych.
No i na jednej z tych gal Magical dostał sporej kontuzji.
Może jeszcze piątek przeciw COVID, a jak nie to sobota Powodzenia na kolejnym.
Ale kurczę, uważam, że Fame M M A, jeżeli Magical by chciał yy, walczyć kiedyś, no to powinni mu dać taką możliwość. Albo nawet go wziąć do tej, nie wiem, loży szyderców przynajmniej, żeby on coś zarobił tego hajsu. Bo no teraz chyba tam ciężko u niego, nie? No bo ja tak uważam, to jest moje zdanie, że Fame M M A bez Magicala to nawet no, nikt nie wpadł wtedy na ten pomysł.
Jan Paweł drugi wpłacił pięć złotych.
Na ten pomysł wpadli ludzie tylko dzięki temu, że chci-, chci-, chciano zorganizować walkę Magicala z Rafonixem.
Sylwuś trenujesz stójkę u Rogera Abłoński jaki parter, wiesz, że to się nie skończy dobrze dla ciebie.
Sylwuś trenuje stójkę? Co ty, gościu, gadasz? Ja trenuję wszystko.
Piłkarski hejter wpłacił pięć złotych. Z Adamem Kotleszką chodzi o to, że dołączył do kanału sportowego i wykupywał boty do chwalenia swojej osoby pod innymi filmami i postami.
Nie wiem. Nie wiem, kto to jest Adam Kotleszka. Czekajcie. To jest ten z Canal Plus?
Podkopywał tymi botami nawet autorytet dziennikarzy takich jak Smokowski, że Adam Kotleszka nadawałby się lepiej.
Nie. To ja nie znam.
Chcieliśmy dla Was, od nas nagrać bardzo ciężki emocjonalnie filmik. Po sześciu latach, mimo tego, że nagrywaliśmy z całego serduszka dla Was wszystkich, jesteśmy pierwszy raz w życiu w bardzo ciężkiej sytuacji i chcieliśmy Was po prostu prosić o pomoc. Sami wiecie, że robiliśmy zbiórki dla schronisk, dla osób chorych, dla dzieci, dla bezdomnych, dla dzieci na wózki
Cześć Sylwek, kiedyś wsparłem twój projekt Psiakombus. Kiedy doszło do odbioru rzeczy za wybrany próg wsparcia, napisałeś mi, że za kilka dni do mnie odezwiesz i to teraz się nie odezwałeś.
Kiedyś wsparłem twój projekt Psiakobus.
Nie chcę wyjść na materialistę, po prostu to trochę nie okej według mnie.
Kiedy doszło do odbioru rzeczy za wybrany próg wsparcia, napisałeś mi, że za kilka dni się do mnie odezwiesz i do teraz się nie odezwałeś.
Za cholerę nie wiem, o co chodzi.
Nie chcę wyjść na materialistę, po prostu to trochę nie okej.
Kiedyś miałem faktycznie taki Patronite dla Psiakobusa, ale to tam nie było żadnych nagród.
W tym psiakobusie. I ja ten projekt zamknąłem, bo mało osób go wspierało i to nie dawało rady. I teraz chcę ruszyć po prostu z jakimś sponsorem z tym, ale możesz rozwinąć, o co chodzi? Że ty ode mnie, nie wiem, coś chcia... Ja nie wiem, o co chodzi. Co ty ode mnie chciałeś? Ja się staram być fair ogólnie, więc nie wiem.
Pan Nikt wpłacił dziesięć złotych.
Witaj, Sylwestrze, wyglądasz coraz młodziej. O, dziękuję bardzo.
Witaj Sylwester.
Zbieraliśmy elektryczne. Wszystko w linku w opisie macie, abyście mogli to sprawdzić. Odnalazłem źródła. Tam, no, było bardzo dużo pieniążków zebranych. Sami jesteśmy w bardzo ciężkiej sytuacji. Niestety mamy prąd zadłużony za siedemset złotych. Jacek wrócił z Niemiec, przez cztery miesiące go nie było, wrócił bez pieniędzy. Mamy zadłużony czynsz. Wyłączyli mi już internet. Na TikToku, jak wiecie, piszą gazety, czy ludzie, hejterzy, czy inni mówią, że się tam zarabia. Tam się niestety nie zarabia, my tam streamów nie robimy. To robimy po prostu dla zabawy, dla widzów, aby o nas
A nie wiem, wiesz, jakiej z Lidla Biedry.
Z Lidla.
Nie wiem, co oni tam mają.
nie zapomnieli, bo my bardzo za wami tęsknimy.
A dzięki, Karolina.
Dlatego pierwszy raz w życiu zrobiliśmy zrzutkę. Przygotowałem dla was, dla mnie najbardziej cenną pamiątkę przez te streamy, przez sześć lat oddania całego serduszka dla was. Jest to przycisk Daniel Magical z YouTube'a, słuchajcie. Każda osoba, która wpłaci pięć złotych, w przyszłym tygodniu za siedem dni wystąpi w specjalnym vlogu, na którym tą osobę pozdrowimy, czyli każdego darowczyńcę, czy każdą osobę, która zrzuci się
Widzicie, to jest właśnie zarządzanie, bo oni zarabiali ogromne pieniądze swego czasu. Kilka tysięcy złotych dziennie, jak nie więcej. I nie wiem, na co to poszło, skoro teraz są w takiej sytuacji. Bo oni naprawdę przez kilka lat temu e, mieli ogromną oglądalność i ogromne donaty. Ogromne. Wydaje mi się, że zarobili z kilkaset tysięcy złotych wtedy.
minimalną kwotą pięć złotych. Dla osób, które po pięćdziesiąt złotych wpłacą, wystąpią w, losow- w losowaniu, gdzie przygotowaliśmy właśnie nagrodę główną.
Dzięki wielkie, bardzo duży donate.
Paulina i Paweł.
Również życzę miłego wieczoru.
Miłego wieczoru.
Na, za, za wasze zdrowie zjem teraz pieroga. Nie wiem, z czym on jest w środku, ale jest zielony, o. Za wasze zdrowie, Paulina i Paweł. <laughs>
Mój przycisk,
Witam, słyszałeś, jak Ator Woźniak oszukał ludzi na wywiad z Stonogą? Mówił, że nagrał już wywiad, a potem, że czekał na papiery od Stonogi.
P. Stonogą.
Potem mówił, że dostał papiery, potem zaczął usuwać pytania.
Mówił, że nagrał z wywiad. Potem zaczekał na papiery od Stonogi.
Nie wiem, nie wiem, nie znam sprawy.
Potem mówił, że dostał papiery. Potem zaczął.
najważniejszą pamiątkę dla mnie w życiu. Jacek właśnie trzyma kufel zwierzyńscy. Mamuś ma tutaj przygotowane dwa, dwa kubki, kochani. Jest to kubek zwierzyńscy i naszej całej ekipy jeszcze. No, jeszcze prezes był.
No co mogę wam powiedzieć? Pierwszy raz w życiu prosimy o pomoc.
Fortuna kołem się toczy.
Liczymy, że jakoś nam pomożecie. Mamuś, coś od siebie powiesz.
No słuchajcie, no naprawdę, ciężko mi i przykro, że tyle lat y, byliśmy z wami i że nas dopadła taka sytuacja, że jesteśmy naprawdę...
Jeszcze wam powiem, bardzo dużo i często właśnie staramy się pracę znaleźć. No Jacka
Mamuś, powiedz coś. Mama zaczyna mówić i <laughs> wtrąca jej się.
i mnie traktują z góry. Jacek pracował na czarno, brzydko mówiąc. No nie wypłacili mu pieniążków, cały czas był tam wyzywany, cały czas był poniżany, on się nie potrafi odezwać, jak to wiecie. Ja również pracę szukałem,
Widziałem, widziałem. Dzięki, Arkan.
byłem traktowany z góry. Nigdzie mnie nie chcą przyjąć, mimo tego, że skończyłem technikum, mimo że mam doświadczenie
Nie ma pracy dla ludzi z wykształceniem Magicala. <laughs>
jako handlowiec, mimo tego, że miałem własną działalność, zero odpowiedzi. No jest bardzo ciężka sytuacja. Rodzina nam już nie pomaga też, niestety. Też pomagaliśmy, wszyscy się od nas odwrócili. Wiele fałszywych ludzi, najbliższe osoby okazały się najgorszymi osobami w życiu. No jesteśmy w czarnej kropce. Mamuś.
Hm.
Mm, wiadomości z Instagrama na filmach. Można tak, nie obowiązuje wtedy tajemnica korespondencji.
Z Instagrama na filmach można tak?
Tajemnica korespondencji to chodzi o to, że ja bym przechwycił cudzą wiadomość, nielegalny sposób jakiś, bym ją złamał, a jeżeli ktoś mi daje te wiadomości, albo to są wiadomości do mnie, albo ode mnie, to jest tylko moja sprawa, czy ja to będę udostępniał.
Nie obowiązuje wtedy tajemnica korespondencji? Chciałem się zapytać.
<clears throat> Wiecie, no tutaj chodzi, ym, że jakoś oni źle zarządzali tym, tymi wszystkimi donatami, bo oni dużo dostawali. Ja kiedyś też bardzo źle zarządzałem pieniędzmi.
Liberator dziewięćdziesiąt sześć wpłacił pięć złotych. Jeśli należę do twojej watahy, to jesteś moim wodzem?
A tak to jest w życiu, że nic nie trwa wiecznie. Chyba tak, chyba tak, Liberator. <laughs> um, Fortuna kołem się toczy. No ja to odczułem, każdy to odczuje, każdy youtuber to prędzej czy później odczuje, nawet Friz. Nawet Friz się kiedyś zdziwi, że i będzie wspominał, o kurwa, w dwa tysiące dziewiętnastym to było zajebiście, bo fortuna kołem się toczy, moi drodzy.
Pyro dziewięćdziesiąt dwa Dawid wpłacił pięć złotych.
Nie wiem, czy jeszcze mogę mówić, jeszcze nie potwierdziłem oficjalnie tej walki, nie?
Kiedy ta twoja walka? Bo nie wiem, kiedy brać wolne. Pozdrowisz Kosiwę?
Niedługo będą informacje.
Miłego wieczoru.
Ciężko mi powiedzieć, wiecie? Yy, powiem wam jedno. Nie, nie będę się rozklejać
Co, on pocałował ten przycisk?
i tak dalej. Byliśmy tyle lat, ja dziękuję wam za to, że ja mogłam być z wami. Jakbyście mogli, prosimy o pomoc. A naprawdę się odwdzięczymy. Good. Dziękuję.
A Jasuś?
Michał, Adi się zatrzasnął w kiblu, idź mu tam pomóż.
Wiem.
Weź śrubokręt.
Zatrzasnąłem.
Też wam dziękuję wszystko.
Ręka mi daj. Za co ty dziękujesz?
Co ty co chcesz?
Bo...
Hej, patrz tutaj.
Ja, nie ma co. No trudno. Takie czasy.
Kochani, przygotowałem dla was
No widzicie, no.
YouTube się wziął za pato streamy.
Wpłacił pięć złotych.
Daniel nie potrafił zmienić kontentu, a mógł wtedy, jak właśnie był na tej fali popularności, mógł sobie wypuścić jakąś taką odnogę związaną z czymś innym. Nie wiem, na chociażby... Mm, właśnie, co on mógł wtedy wymyśleć? Jakiś inny content, jakiś inny kanał z takim contentem, którego nie skasują. Hmm, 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 hmm. No bo gaming, no on robił gaming i streamy, ale to też tam pił na tych streamach.
Walter wpłacił pięć złotych. Siema, mógłbyś odpisać na mojego maila odnośnie shotów i copyright strike?
No. Jeżeli ci usunąłem film y, z shotów, to znaczy, że zrobiłeś shota w momencie, kiedy y, był zakaz shotów robienia. Jeżeli na przykład nie macie możliwości cofania, czyli jest wyłączona ta funkcja, y, jak ona się... Kurde, poczekajcie, bo mi zniknęło wszystko, ja pierdzielę. Kurwa.
Marcelina wpłacił pięć złotych.
Y, jak...
Uwielbiam twój live.
Y,
Najlepszy komentator w polskim internecie.
nie wiem, jak to się nazywa, D V R czy coś takiego.
Powodzenia na live i dużo siły do treningu i
Jeżeli jest, nie ma możliwości cofania streama, to znaczy, że ja sobie nie życzę shotów z tego streama i to jest logiczne, nie? Ja to powtarzałem. A ty zrobiłeś i tak shoty i wrzuciłeś to do siebie. Pamiętajcie, że to jest jakby moja praca. Yy, Okej, ludzie robią shoty, ale jeżeli wy na przykład, ja mówię coś o Frizie i mówię jakieś swoje zdanie, a wy dajecie tytuł Wardęga masakruje Friza, bo chcecie kurwa wyświetlenia, a, i zakłamujecie rzeczywistość i robicie jakieś takie clickbaitowe tytuły, mnie to wkurwia i ja wam będę to usuwał, nie?
Ja nie jestem Snaps wpłacił pięć złotych. Ja nie jestem Snaps, ja nawet sram lubię i jak ktoś podpisze i napiszecie, że Kester to dobry do Snapsa, to nie będzie liwa z
To jest logiczne. Ja to już kiedyś mówiłem. Bo tworzycie jakieś negatywne emocje i yy, spory pomiędzy twórcami. I też, no, to jest niefajne. A jeżeli jest wyłączona możliwość yy, cofania streama, no to znaczy, że ja nie chcę shotów. To jest logiczne, że ja wtedy nie chcę shotów. Dzisiaj na przykład yy, możecie robić. Ale oczywiście zastrzegam sobie prawo, że mogę usunąć taki shot. Jeżeli mi się nie spodoba tytuł albo jakiś opis i tak dalej. Na przykład też była sytuacja, że ktoś zrobił shota, zarabiał na nim i kurwa lajkował każdy komentarz wyzywający mnie.
A C M C H D wpłacił pięć złotych. Od niedawna cię oglądam, fajnie, że są w Polsce jeszcze inteligentni ludzie, a dzisiaj umilasz nockę w robocie.
<laughs> I gość na przykład był zdziwiony, że mu usunąłem. Od niedawna cię oglądam, ale fajnie, że są w Polsce jeszcze inteligentni ludzie.
Pozdro.
A dzisiaj umilasz nockę w robocie. Dużo osób jest mądrych. Czy ja jestem jakoś inteligentny? Nie, po prostu yy, myślę, że normalnie. Z inteligencją to jest tak, że każdy się uważa za inteligentnego. Jest takie powiedzenie, dzięki Marcelina. O, dziękuję, dziękuję. Takie mam włosy, o. Jak orka na polu. Um, że Pan Bóg wszystkim rozdał inteligencji.
Marcelina wpłacił dziesięć złotych, plus nowe włosy.
Yy, znaczy, że Pan Bóg nikomu nie dał za mało inteligencji, bo przecież ludzie mówią często, jestem za niski, jestem, jestem za brzydki, a rzadko kto mówi, jestem za mało inteligentny, albo że nie jestem inteligentny.
Małgosia wpłacił pięć złotych, siema.
Taka historyjka. Dobra, Team X, moi drodzy, bo tutaj będzie ten, będzie o czym gadać. A w ogóle Natsu dzisiaj jakiś odcinek tam chyba miałem wrzucić, zobaczę.